Witajcie kochani na kanale Kreatywne Pędzle. Dzisiaj namalujemy sobie prosty obrazek pod tytułem Dziewczyna w deszczu. Użyjemy do tego brokatowej farby. Z tego względu, iż uznałam, że właśnie brokat sprawi, że to tło będzie właśnie wyglądało na bardziej mokre, czyli takie typowe deszczowe. Wykorzystam też ten film do tego, żeby Wam się troszeczkę wytłumaczyć i powiedzieć, jakie mam plany na przyszłe odcinki, ponieważ przez pewien okres nie pojawiały się filmy, a to było spowodowane po prostu dużą ilością pracy. I niestety nie miałam zbytnio czasu, żeby tutaj nagrywać, ale już kilka odcinków zostało teraz nagranych, więc mam zapasik. I chciałabym Wam też tutaj nakreślić, jak to będzie mniej więcej teraz wyglądało. Będzie taka seria, w której mam nadzieję będziecie malować czy tworzyć razem ze mną, ponieważ w przyszłości chciałabym robić live'y, na których po prostu będziemy się umawiać, na które będziemy się umawiać i będziemy wspólnie coś właśnie robić, będziemy mieli kontakt, będziecie mogli pytać o różne rzeczy, ja będę odpowiadać na bieżąco i będziemy razem coś tworzyć, czy malować, czy po prostu coś innego robić, tak? Póki co, no mam niestety za mało subskrypcji, żeby robić live'y, więc postanowiłam, że zrobię takie właśnie odcinki, taką serię, że będziemy też umawiać się na pewne rzeczy i będziemy razem mogli to tworzyć, tak? Będziecie mogli patrzeć, co ja robię i robić podobnie. Czyli na przykład, tak jak teraz, dzisiaj po raz pierwszy, pod koniec tego odcinka ja powiem Wam, co macie przygotować na kolejny odcinek i nakreślę, co będziemy robić. I wtedy Wy będziecie mogli sobie na ten dzień przygotować te rzeczy i wspólnie będziemy mogli to razem robić, tak? Będziecie mogli odtwarzać odcinek, zatrzymać w każdym momencie, żeby sprawdzić i mam nadzieję, że to taką naszą wspólną społeczność stworzy. Chociaż tak jak mówię, chciałabym, żeby to się odbywało na live'ach. No ale do tego czasu musimy sobie jakoś poradzić. Zresztą dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie.
Jak widzicie, tło mamy już skończone i teraz będę białym kolorem sprawiać, iż ta powierzchnia będzie wyglądała właśnie na jeszcze bardziej mokrą, na takie odbicia właśnie w kałużach. No wiecie, o co chodzi. I kochani, przyszedł czas na parasolkę, która niestety, ale nie wyszła mi najlepiej. Nie mogłam dobrać odpowiedniego koloru. Żaden mi tak naprawdę do końca, nawet ten końcowy do końca mi nie pasuje, więc jakoś tak mi, no nie szła ta parasolka dzisiaj, totalnie nie. <laughs> Możecie zobaczyć właśnie ten miks kolorów, który już tutaj zużyłam. Końcowo jest niby taki wiśniowy, ale i tak mi się nie podoba, więc mogę Wam już zdradzić, że go zmienię. Ale chwilowo muszę też pomalować w końcu postać dziewczyny.
Oczywiście musi być też księżyc. Najlepiej taki w pełni. Tu jeszcze rozjaśniam górną część parasolki, żeby niby taka była rozświetlona w księżycu. Blask księżyca na nią pada. No i tak prezentuje się efekt końcowy, z którego nie jestem do końca zadowolona, ale tak to już zostanie. Teraz, kochani, przejdźmy do tego, co obiecałam Wam na samym początku, czyli właśnie rzeczy, które musicie sobie przygotować na następny odcinek, jeśli chcecie wykonywać właśnie ze mną malowanie, tak? Mogę Wam już to zdradzić, że to będzie właśnie malowanie na szkle, więc będzie nam potrzebne właśnie takie szkiełko. Jeśli chodzi o wielkość, to już zostawiam do Waszej kreatywności, ponieważ na jakiej wielkości będziecie chcieli malować, to już jest Wasza sprawa. Ja mam taki A4 mniej więcej. Będzie Wam potrzebne właśnie takie szkiełko, farby i z kilka kartek o wymiarach Waszego szkiełka. Ja potrzebuję A4. Jeśli chodzi o ramkę, no to wiadomo, nie musi być jakaś ładna, nowa, ponieważ do ramki też dojdziemy, ale to w kolejnym odcinku. Na razie zajmijmy się malowaniem na szkle. Więc jeśli nie chcecie przegapić kolejnego odcinku i bawić się wspólnie ze mną, to zapraszam do zasubskrybowania kanału, dajcie łapeczkę w górę i koniecznie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o nowym odcinku. Do zobaczenia.